Dobra, teraz rozkazuję ci em, fi prawo fizyki. Niech tutaj postanie, niech tutaj będzie samolot. Dobrze. Dobra, okej. <coughs> Zaraz, co to? No dobra, nieważne. Um, dobra. Teraz to. I teraz to. Dobra, działa. Uff. Okej. Dobra, teraz pierwszy i drugi silnik włączam. A, no tak, już zapomniałem. Yy, a, dobra. Je, pierwszy silnik. A teraz drugi silnik. Mogę lecieć? Okej. E, za szybko! Za szybko! Oj, to mi się nie podoba. To mi się...
A, no tak, zapomniałem się przedstawić. Witajcie, z tej strony Meldziowski i dzisiaj zagramy sobie jeszcze jeden raz na razie w Blackhawk Rescue Mission. Jak sami widzicie, teraz już się naprawdę męczę się z samolotem. Więc cóż, mam nadzieję, że to, był pie- to była pierwsza próba. Mam nadzieję, że drugi raz będzie lepiej. Dobra. Dobra, to, to jest teraz próba druga, więc wchodzę teraz znowu na samolot. <clears throat> Teraz trochę cierpliwszy będę, dobra, no więc najpierw klapa. Teraz wszystkie guziki, prawie wszystkie poza tym, bo to jest bezużyteczne, to i to też, i poza tym i tym. Dobra. Teraz włączam ten oto przycisk. A teraz włączam jeszcze to. I dobra. Na razie teraz się wczytuję. Podgłoszę trochę. Przy moim narzędziu do pracy, do robienia filmów, czyli O B S Studio. Dobra, słychać już silniki. Ok, teraz włączam najpierw K, czyli lewy silnik. Teraz lewy silnik się włącza. A, przez przypadek wcisnąłem lewy przycisk. A, dobra. Chwilę jeszcze poczekam. O Boże, wybaczcie. Wybaczcie. A teraz przy, wciskam L, czyli prawy silnik. I teraz wszystko powinno być dobrze. Na wypadek poczekam jeszcze. Jak wszystkie przyciski, jak wszystkie strzałki będą tam, gdzie powinny być. Na wypadek to też wcisnę.
Dobra. E, co tak szybko? No co tak szybko? Nie, nie, nie! No co? Ja nie mogę, z tego to naprawdę nie da się kierować. Amen. Dobra, próba trzecia. Teraz to nie będę w ogóle się śpieszyć, po prostu na cierpliwego. Teraz dosłownie. Co się stało? Halo. Co się stało? Dobra, Jezus Maria, ja już się bałem, że coś się stało z moją grą. Najpierw jeszcze zobaczę jeszcze raz, jak wygląda z tym oto samolotem. Okej. <clears throat> Okay. Dobra, to dajcie mi jeszcze chwilę. The spin the rise, baby, round, round, like a baby on the round, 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 the spin the rise. Pierwszy silnik włączony. Co jest? Wciskam L. No, teraz. Dobra. Prawy silnik włączony. Prawy silnik włączony w ruch. <clears throat> Teraz leciutko. Chwilę, nie, najpierw jeszcze poczekam. <clears throat> Dobra, okej. Teraz leciutko. Leciutko. O. Nie wiem, czy zakładać. Dobra, lepiej będzie jak założę noktowizor, bo lepiej widać. <clears throat> Na razie powoli. Wolę już teraz być naprawdę cierpliwy i trochę poświęcić czas za, zamiast się znowu męczyć nad, nad samolotem. Więc powoli, powoli lecę sobie. <clears throat> To trochę potrwa chwilę. No ale cóż, trudno. A, dobra. A nie, dobra, chwilę, poczekaj. Mam nadzieję, że będzie dobrze, jeżeli... Tam. Zaraz, tam chyba można. Tak? Nie, co ja robię? Boże, ale wolno. <laughs> Ale wolno teraz. O, teraz wybucha. Dobra, okej. Jak chyba widzę, tak, jest, żeby skręcić. Okej, dobra. Ja już się przestraszyłem, że nie ma tego. No, dalej. W górę! W górę! Jak mówię w górze, to w górę. Nie wiem, co poszło nie tak. Powinno polecieć w górę, ale poleciało w dół. Ale dobra, mam czas. U mnie normalnie na, zega na zegarku jest piętnasta siedem. A normalnie muszę wyjeżdżać tam o szesnastej, bo mam tam jeszcze zajęcia dodatkowe. Więc mam czas. Dobra. Jeszcze raz. Tak jak teraz, tylko zamiast... Zaraz, chwilę. Bo jak pamię... o ile co pamiętam, nie wiem. Ostatnim razem, kiedy grałem w gry z samolotowa, z w ogóle latania, to o ile co pamiętam, to... Zaraz. Jeżeli trzeba kliknąć S, to ja się wścieknę. Jeżeli trzeba kliknąć S, żeby polecieć w górę, to ja się naprawdę wścieknę z, z mojej głupoty.
O tak, klapę zapomniałem zamknąć w ogóle. Co to jest tam? Tam. Tam widać, tam widzę coś. Tam też. Co to jest? <clears throat> Dobra, okej. Teraz znowu wciskam to. Znowu to. Dobra, samolot startuje. <clears throat> Jest uruchomiony. Teraz wciskam K. Okej, dobra, na razie wszystko jest ok. Teraz L. Dobra, teraz leciutko wciskam. Okej, dobra. Zaraz. O Boże, tam jest samolot. Tam jest ten rozbity samolot. O Boże, dobra. O Boże, o Bo... O Boże! Dobra. Okej, dobra. Phew. O Boże. Airspeed. Dobra, na razie lecę piętnaście kilometrów na godzinę. <clears throat> O Boże, nie wiem, czy słyszeliście, jak mi kość pękła teraz u palca. Mam nadzieję, że nie słyszeliście. Dobra.
Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Czy jeszcze raz? S mam wcisnąć. Jeżeli E, jeżeli... Dobra, mam nadzieję, że będzie dobrze. Teraz to jest chyba czwarta próba. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Ja już się boję. Nie wiem dlaczego, ja już się boję. Ale na razie jest dobrze. Jak widzę, na razie jest dobrze. Dobra. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Pierwsza, lek- pierwsza lekcja latania. Jest. Nie. Ja nie mogę. Dobra, coś źle zrobiłem. Coś źle zrobiłem. Źle zrobiłem, o Boże. Dobra. Here we go again. Jest! Jest! Nareszcie! Nice!
Ale piękny widok. Nareszcie udało mi się. Wow, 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 wow! Dobra, przynajmniej wiem już, jak się prowadzi mniej więcej tym pojazd, tym czymś. Ale dobra, mam teraz chwilę. Zobaczmy, jak to będzie, jak zrobię coś innego, a dokładnie już tutaj postawię ten samolot. Tutaj, zaraz ten. Okej, dobra, teraz tutaj. Tutaj, tutaj postawię najszybszy chyba z samochodów, a dokładnie ten po prostu. Dobra. Wow, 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 wow. Za bardzo pędzi. Od razu założę noktowizor. Dobra. Dobra. To jest chyba, to jest próba piąta. Nie, szósta. Dobra. No to klapę zamykam. A, no tak, od razu to znowu założę noktowizor. Te przyciski sobie włączę. Nie wiem, no, nie wiem, czemu ja to mówię do, do siebie. Ale cóż, warto zawsze spróbować. <clears throat> Eee, Dobra, okej. To teraz to C I C U, teraz A, od, i teraz to. I dobra, zaraz. A, już dzień nadchodzi, to zdejmę noktowizor. Dobra. Uruchomił się. Okej. A no tak, jeszcze to włączę. E, to najpierw wciskam znowu lewy silnik. Lewy silnik został już uruchomiony. Dobra, teraz chwilę. Drugi silnik. Halo, wciskam L. Czemu drugi silnik się... Dobra, teraz się włącza. Chwilę poczekam, jak ta strzałka znowu się... Dobra, okej, mogę startować. Okej, już jadę. Okej. Wo, wo, wo. Jest! Dobra, lecę! Nice! Wo, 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 wo. Wow! Dobra, okej. To trochę było najpierw irytujące, ale udało mi się. W końcu. No to cóż, mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i widzimy się w następnym odcinku. Do, cześć.